Witajcie, za mną ósma runda drużynowych Mistrzostw Polski, czyli Ekstraligi. W tej rundzie rywalizowaliśmy, czy właściwie rywalizujemy, bo mecz nadal trwa z drużyną WASKO Hetmana GKS Katowice. No i to jest rywal dla nas bardzo niewygodny. Także zadanie bardzo trudne, bo wczoraj drużyna przegrała z Miedzią Legnica. Dzisiaj po porażce gramy z Katowicami. Nawet jeśli Katowice radzą sobie w tym roku gorzej niż zazwyczaj, to jest to drużyna tradycyjnie dla nas właśnie niewygodna, bardzo silna i no, ciężko powiedzieć, czy uda nam się przełamać klątwę, bo ta klątwa trwa od wielu, wielu lat. Różne były mecze na przestrzeni 15 lat, w których gram w barwach Polonii Wrocław. Czasami byliśmy bardzo blisko, czasami wydawało się, że już nic nam nie zabierze zwycięstwa, a niemal zawsze przegrywaliśmy. Dopiero w ubiegłym roku udało nam się zrobić 3-3 w przedostatniej rundzie, co poskutkowało tym, że właściwie złoty medal był dla nas pewny. Dzisiaj w tym roku znowu gramy w ósmej, przedostatniej rundzie, no i jest to mecz ultra istotny, żeby walczyć o złoty medal. Tak naprawdę musimy wygrać, no i mam nadzieję, że ta sztuka nam się uda. Ja znowu dzisiaj na drugiej szachownicy, moim rywalem był Aryan Tari, zawodnik z Norwegii, zawodnik, który miał możliwość gry z najlepszymi na świecie w turniejach z cyklu Norway Chess, także zawodnik młody, ale już bardzo doświadczony, z wysokimi umiejętnościami. Ostatnio jednak w kryzysie, na tym turnieju też w kryzysie, także zderzyła się, można powiedzieć, rozpędzona lokomotywa, czyli ja, bo dobrze mi się tutaj gra, dużo mam punktów, no i przeciwnik, który na dystansie 7 partii uzyskał 2 porażki i 5 remisów, więc ja byłem tutaj w gazie, a Aryan no nie mógł tego o sobie powiedzieć. No i zobaczmy, jak ta partia lokomotywy rozpędzonej z przeciwnikiem bez formy przebiegała. Zaczęło się od E4. Ja przygotowałem się na moje szczęście. Przeciwnik miał dość wąski repertuar. Ostatnio niemal tylko E5, chociaż wcześniej zdarzał mu się Caro-Kann, zdarzała mu się obrona sycylijska, ale ostatnio niemal tylko i wyłącznie E5. No i tego się spodziewałem, to mi troszkę ułatwiło zadanie, jeśli chodzi o przygotowania. I dzięki temu, że właśnie miał wąski repertuar, zdecydowałem się na partię włoską. Wpadła mi do głowy dzisiaj fajna idea i stwierdziłem, że ją wykorzystam, czyli goniec C4, przeciwnik skoczek F6, D3, goniec C5. No i tu oczywiście białe mają ogrom opcji do wyboru. Można robić roszadę, można grać H3, można grać C3, można grać skoczek B2, można grać A4. Mnóstwo jest tutaj posunięć, a ja zagrałem skoczek C3. Posunięcie, które wygląda ultra niewinnie, bo stawiamy na symetrię. Jak czarne zagrałyby D6, no to mamy pełną symetrię. Oczywiście nie jest to wszystko takie oczywiste, Nie jest to automatycznie tak, że D6 jest tutaj wyrównującym ruchem, ba, można powiedzieć więcej. Najlepsi zawodnicy raczej tego ruchu nie robią, raczej wybierają między roszadą, H6 bądź A6. D6 raczej unikają. Natomiast ja przygotowywałem się na bazie partii, które Tari grał w tej pozycji, a grał bodajże 4 partie, dwa razy z Weselinem Topałowem i wybierał tutaj zarówno H6, jak i w ostatnich dwóch partiach A6. No i uznał, że to A6 znowu zagra. Powtórzył to posunięcie. O co chodzi w tym ruchu? No idea jest dość prosta, chodzi o to, żeby goniec miał ucieczkę. Jeżeli gramy tutaj D6, to jedną z możliwości białych jest skoczek A4, żeby tego gońca potem za skoczka wymienić. Natomiast A6 bierze pod kontrolę pole B5, co jest oczywiście mniej istotne, a bardziej istotne jest to, że daje opcję ucieczki gońcem na pole A7. Taki jest sens tego posunięcia. Natomiast ja odpowiedziałem ruchem goniec E3. To jest ruch, który znowu wygląda dość niewinnie i nie powinien wielkiej szkody czarnym robić, ale miałem tutaj pewną myśl za tym posunięciem. Przeciwnik pobił FE3, no i tu już widzimy, że pojawia się nowy element w pozycji, czyli otwarta linia F. To nie musi być zabójcze, ale jeżeli czarne w takich sytuacjach grają nieostrożnie, to mogą wpaść pod dość nieprzyjemny atak. Było D6, no i tutaj właśnie idea, która dzisiaj wpadła mi w przygotowaniach do głowy, czyli skoczek G5. Ruch wygląda wyjątkowo dziwnie, można powiedzieć taki kawiarniany wręcz. Atakujemy pionka F7, który niemal zawsze będzie nietykalny, ale jest tutaj cień niebezpieczeństwa, zresztą nie taki mały, bo tak naprawdę ta idea, która tutaj stoi za grą białych, jest dość zawoalowana i naprawdę można w to wpaść. Dlatego gdy widziałem w przygotowaniach wskazania komputera, to myślałem, że są spore szanse na to, że przeciwnik się na to złapie. Jak się bronić? No trzeba zrobić roszadę. Teraz bicie natychmiastowe na F7 nie ma większego sensu, bo oddaliśmy gońca, skoczka za wieżę i pionka. Król się zaraz schowa, czarne stoją tutaj pewno lepiej. Dlatego najpierw białe robią krótką roszadę. No i właśnie teraz Aryan Tari myślał, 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 a ja tylko myślałem o tym, czy on zagra prawidłowy ruch, czy on zagra ruch, który niemal przegrywa. Ten ruch, który przegrywa, wygląda najbardziej kusząco, no i na moje szczęście ten ruch nastąpił. Bo tutaj najlepszym chyba ruchem jest hetman E7, można też chyba skoczek E7, natomiast nie można zagrać H6, a ten ruch zagrał Tari. Myślę, że on liczył na to, że moja idea ruchu skoczek G5 to tak naprawdę powrót tutaj i wymuszenie ruchu H6, bo czasami zdarza się, że faktycznie to ma sens, na przykład jeżeli czarne wymienią gońce, no to można czasami liczyć na to, że osłabione pole H6, osłabione pole G6 przez ruch H6 ma jakieś znaczenie. Natomiast idea białych jest tutaj zupełnie inna, no i tak jak mówię, ona jest nieoczywista, dlatego bardzo łatwo w nią wpaść. Skoczek F7, wieża F7, bicie, bicie i skoczek D5. To jest właśnie kluczowy ruch, który dzisiaj w przygotowaniu pojawił się u mnie. Chodzi o to, że groźby są teraz przytłaczające. Gdyby był ruch białych, prawdopodobnie hetman H5 jest zabójczo groźny, czyli na przykład jeżeli goniec G6, to gramy hetman H5, nie można się ruszyć G6, bo po prostu bijemy na H6. Zresztą być może tutaj jeszcze jest coś innego, no ale to wygląda bardzo dobrze, to związanie tutaj powinno być kluczowe. Jak król odchodzi, to po prostu bicie, bicie i szach, no i tutaj dożynki, bijemy wszystko po lewej, po prawej jest rozjazd. Także tutaj no nie można sobie na to pozwolić. Jedynym sensownym ruchem dla czarnych jest król G6. No i właśnie myślałem, kiedy Tari rozmyślał nad swoim posunięciem, że tutaj on może skończyć liczenie wariantu, oceniając, że pozycja czarnych jest dobra. No i faktycznie ona wygląda nieźle. Czarne mają gońca oraz skoczka za wieżę i pionka. Ale jako że pionek jest zdublowany, nie ma to takiego wielkiego znaczenia i wydaje się, że ten atak białych za chwilkę się powinien skończyć. No jeżeli, nie wiem, hetman F3, to prawdopodobnie może nawet pobić można i na bicie zagrać skoczkiem, zaraz dokończymy rozwój. Może nawet można zagrać goniec G, chociaż goniec G4 podejrzany ruch. Ale no nie dzieje się tutaj nic złego. Natomiast białe mają ruch, który od razu właściwie rozstrzyga losy partii. Wieża bije F6. Kapitalne posunięcie, które dzisiaj w przygotowaniu z komputerem oczywiście wpadło do głowy komputerowi, bo ja to tylko zapamiętałem. To rozstrzyga partię. G bije F6 i hetman F3 i chodzi o to, że za chwilę do gry wchodzi wieża. Jak wieża wchodzi do gry, to reszta jest już stosunkowo prosta. Czarne po prostu nie mają czasu, żeby dokończyć rozwój. Ja przy partii, Aryan zagrał tutaj goniec E6, ja przy partii tylko i wyłącznie liczyłem F5. Tutaj już po hetman F3 zasadniczo moje przygotowanie dobiegło końca w 14 posunięciu i nie wiedziałem, co robić po F5. Tutaj już musiałbym grać samodzielnie. Liczyłem, przyznam się szczerze, ruch wieża F1. Chcę pobić. Tego pionka jakoś trzeba obronić. Myślałem, że hetman G5 i tu nie byłem pewien. Myślałem, że mogę pobić skoczek C7 i na wieża B8 zagrać skoczek E8, atakując pionka na D8.
na D6 i wydawało mi się, że to powinna być no, właściwie wygrana pozycja. Myślałem, że może czarne grają F4, wtedy liczyłem bicie, bicie i nawet przejście do takiej końcówki, w której za chwilkę będę miał 4 pionki za figurę. Ale nie wiem, czy to jest optymalne. Być może tutaj mam coś lepszego, ale nie widziałem tego, bo jak bicie, bicie, wieża F1, hetman G5, to tu jeszcze końca nie widziałem. Chyba że gram po prostu jakoś E4, taki skoczek C7 tutaj. O, to tego nie widziałem przy partii. To to jest bardzo proste w takim razie. To tak mogę zagrać. No to w takim razie może tutaj jest po prostu praktycznie wygrana pozycja. Bo Aryan zagrał goniec E6, no i ja oczywiście wieża F1, wieża włącza się do gry, grozi bicie. Mój przeciwnik pobił, pobił, no i zagrał skoczek E7, które no właściwie już kończy bal. Po partii zapytał się mnie, czy skoczek B8 nie ratuje, no ale ja mu powiedziałem, że wedle mojego przygotowania to już H6 było przegrywające. Tu mi się wydawało, że wygrywam na wiele sposobów. Chyba najprostsze jest hetman F5, tak i wieża F3. Jak skoczek D7, to po prostu wieża tu mi się wydawało i wieża G6, coś takiego liczyłem. No i grożę biciem, a na skoczek F8 mogę zbić tak i wieża F7 za chwilkę zagrać. No i to powinna być wygrana. Może mam coś lepszego jeszcze, to jest niewykluczone, że mogę tutaj jeszcze więcej zdobyć, natomiast to mi się wydawało takie minimum. Natomiast w partii nastąpiło skoczek E7, no i tu już jest bardzo prosto, bo bicie, bicie i teraz no, mój przeciwnik liczył na pewno na szacha, że zdąży skoczek G8 zagrać i wtedy no, nie wygrywam, jeżeli to by się udało, ale ja nie muszę dawać tego szacha, ja najpierw gram hetman E6 i teraz chodzi o to, że czarne nie zdążają, bo na skoczek G8 jest wieża F7, król H8 i hetman G6 i nie ma obrony sensownej przed matem w jednym ruchu, zresztą na dwa sposoby. Także po ruchu hetman E6 mój przeciwnik się poddał. Dawno nie wygrałem takiej miniaturki z zawodnikiem o rankingu ponad 2600, także mega się cieszę. Można powiedzieć, że to troszkę szczęśliwe zwycięstwo, bo przeciwnik wpadł mi w przygotowanie, nie musiałem tutaj wiele robić de facto, samodzielnie zrobiłem tam ze 3 ruchy, ale to też się nie wzięło z niczego, trzeba było wymyśleć jakąś tam koncepcję, popatrzeć to, sprawdzić, no a to, że akurat dzisiaj siadło, no to zrządzenie losu, zresztą bardzo korzystne. Tyle na dziś. Przypominam o łapkach w górę, dzisiaj chyba po dwie, skoro taka efektowna i krótka partia. Subskrybowanie kanału, o komentowanie pod link, pod wideo. Zachęcam do wizyty na podcaście szachowym. Dzisiaj z okazji poniedziałku mamy kolejny, czwarty odcinek poświęcony meczowi Korcznoj-Karpow z 1978 roku.
Gorąco zapraszam do posłuchania www.podcastszachowy.pl. No i nie zapominajcie też o Akademii Szachowej Bonabanco. Bonabanco jest partnerem kanału, co zresztą widzicie na górze, natomiast można też oglądać materiały skierowane do początkujących, które wspólnie z Bonabanco przygotowujemy. Tyle na dziś. Do usłyszenia jutro. Trzymajcie się. Cześć.